To prawda, w ogóle akceptacja to jest też, wiesz, bardzo istotna część naszego życia. Wiesz, ostatnio przeczytałam takie zdanie, które gdzieś właściwie popieram od lat, ale znowu zaczęło we mnie rezonować, że to nastawienie, tak naprawdę w Polsce nie ma takiego słowa, bo to jest attitude i to nie jest tylko nastawienie, jakby to jest trochę szerzej, tak, to jest i podejście, i twoje emocjonalne nastawienie i tak dalej. To wpływa na to, czy w życiu dotykasz spełnienia, czy tak zwanego sukcesu, każdy ma inną definicję, czy nie. I to odróżnia w ogóle ludzi. Ludzi, którzy właśnie osiągają swoje cele i realizują marzenia, od tych, którzy tego nie robią. Bo wszystkie badania już pokazują, że to nie ilość twoich kompetencji, twój super plan, zarąbista strategia, prawda, przygotowanie i ciężka praca, że to naprawdę nie wystarczy. Jeżeli w tym wszystkim nie masz odpowiedniego podejścia, takiego wspierającego siebie i wspierającego jakby swój projekt takiej otwartości na zmiany i elastyczności, to nie ma siły, żebyś doszła jakby w szczęściu do końca, tylko dojdziesz albo dojdziesz po prostu tak uchetana, że nie wiem, ludzie ci będą gratulować, a ty powiesz, nie będę tutaj przeklinać, prawda? Albo po prostu nie dojdziesz tam. No.
A powiedz mi, Olga, o czym tobie przypomina na co dzień twoja mała dziewczynka, twoja mała Olga?
Wiesz co, ja w ogóle z nią dużo rozmawiam i mam jej takie wspomnienia, do których wracam w takich momentach, kiedy jej było bardzo trudno. I to są te momenty, gdzie ja medytuję, do tych momentów wracam. Bo jak ona była mała, to jej się wydawało, że może wszystko i że jest ekstra, ale bardzo szybko, tak mniej więcej w 7. roku życia to wszystko utraciła. Ja w ogóle miałam dość trudne dzieciństwo. Jakby no nie jestem też za tym, tak jak czasem w tradycyjnej psychologii szuka się, wiesz, co winnych, tak? Czyli robi się, co, jaka była twoja relacja z matką, jak z ojcem i tak dalej, się wyciąga wszystko. Ja w ogóle nie jestem za tym, bo ja uważam, że jestem tu i teraz, jestem dorosłą kobietą i to ja mogę zrobić coś ze moimi emocjami, niż liczyć na to i wymagać od mojej mamy lub ojca, żeby się zmienili. To w ogóle jest bzdura. Oni się wiadomo, że się nie zmienią, a jeżeli ja zmienię siebie, to oni automatycznie też się zmienią wobec mnie. I to jest takie wielkie odkrycie albo małe odkrycie, natomiast tego też już doświadczyłam w swoim życiu, że wszystko zależy ode mnie. Wszystko, po prostu wszystko. I no, ona była niedokochana i ja to czuję też w sobie, że ja mam taki głód miłości i też już dzisiaj wiem, że zaspokoić mogę go też ja.
Bo ta miłość, którą ja jestem w stanie sobie dać, to jest taka, której nikt mi nigdy nie zabierze. Nikt z nią nigdy nie odejdzie. Ona zawsze będzie przy mnie. I naprawdę czuję jej moc, a czasem czuję jej potworny brak, bo tak jak powiedziałyśmy już, przychodzi moment, kiedy słyszę jakieś słowo albo zdanie, albo wraca coś z przeszłości, bo właśnie <laughs> zostało tutaj zamanifestowane w teraźniejszości i ona znowu w środku płacze.
A powiedz, czym jest kobiecość?
Wydaje mi się, że dzisiaj to my nie wiemy, czym jest kobiecość. No, żyjemy nadal w systemie takim kulturowo-politycznym, który nazywa się patriarchat. I to nie tylko, tak jak się nam kojarzy w pierwszym od razu odczuciu, że dotyczy mężczyzn, którzy mówią coś kobietom lub robią coś kobietom, to wcale nie o to chodzi. Bo w równym stopniu zasady funkcjonowania patriarchatu przenoszą kobiety. No, w dużej mierze matki po prostu. I to jest, a dodatkowo wchodząc na przykład na rynek pracy czy do biznesu, który został stworzony na modłę facetów, no bo to oni go sobie stworzyli, nie, tutaj ja nie mówię z żadną ani pretensją, po prostu taka jest historia świata, oni to stworzyli, więc stworzyli to pod siebie, czyli pod swoją wygodę funkcjonowania znowu w tradycyjnym świecie. Więc kobiety, wkraczając też do świata biznesu, zaczynały po prostu kopiować ten sposób funkcjonowania. I nadal to tak działa. I ta gdzieś kobiecość, która wiąże się i właśnie z taką czułością i otwartością, która nadal uznawana jest za słabość, no nie jest dobrym modelem, czy też nie, ona jest dobrym modelem, inaczej, ona jest dobrym modelem przywództwa, ale nie jest modelem przywództwa, który jest szanowany dzisiaj na rynku. I jednocześnie nie jest szanowany przez kobiety. I mam wrażenie, że my się w ogóle zagubiłyśmy. Wiesz, dużo ostatnio czytam o matriarchacie też. I matriarchat był taką piękną, wiesz, kobiecą formą funkcjonowania. I to nie jest w ogóle przeciwieństwo patriarchatu, tylko matriarchat był budowany na wspólnocie. I na bazach, znaczy właściwie na bazie matriarchatu powstała demokracja.
Na przykład matriarchat był w plemieniu Irokezów w Stanach Zjednoczonych i na tym też, w jaki sposób funkcjonowało to plemię, wzorowali się późniejsi Amerykanie. Ja mam taką misję życiową dzisiaj, żeby już nie tylko wzmacniać kobiety, tylko żeby właśnie nauczyć je budować swoją moc na tych swoich dziś przez system patriarchalny uznawanych słabościach. Bo one wcale, to nie są wcale słabości. Jakby to jest moc. I to jest jedna część mojej misji, a druga to jest włączanie mężczyzn w budowanie równego świata. Bo widzisz, z jednej strony możemy powiedzieć kobietom i uczyć je twardo negocjować, twardo gadać o kasie. Ale czy to znowu leży tak naprawdę w naszej naturze? Wiesz, ostatnio się zastanawiam nad tym. Czy to nie system powinien się zmienić? Czy należy nam mówić, że mamy być w pełni dyspozycyjne i po godzinie 18 chodzić na przysłowiowe cygaro i whisky? Na szczęście COVID tego już nie wymusza. I po prostu robić network i wszystko to robić po godzinach pracy. No nie, bo my nie chcemy tego robić. Nam jest potrzebna oksytocyna, która pozwala nam niwelować stres, to znowu z badań. I chcemy wracać do domu, chcemy być z bliskimi. Co ciekawe, mężczyźni też chcą wracać do domu i być z bliskimi, ale nadal system, w którym funkcjonujemy, mówi zaraz, zaraz, nie bądź kapciem. Gdzie ty chcesz wracać? Tutaj kasę rób, alfa masz być. O emocjach chcesz rozmawiać? Nie, no baba jakaś z niego. No i teraz mamy konsekwencje tego różnorakie, prawda? W takim systemie, jak funkcjonujemy, no też musiałoby się to zmienić, czyli pracujemy i różne rzeczy robimy do tej na przykład 17, a nie po godzinie, ale wtedy robimy to wszyscy. I znowu wracając, badania pokazują, że mężczyźni chcą coraz bardziej być i zaangażowani w opiekę nad dziećmi, i w budowanie relacji z dziećmi, i we wsparcie swoich partnerek w ich rozwoju. No bo jaka to jest sprawiedliwość, jeżeli ty wychodzisz do pracy, wracasz z pracy, po drodze odbierasz dziecko, robisz zakupy, robisz obiad, potem odrabiasz z dzieckiem lekcje, usypiasz dziecko, jeszcze, nie wiem, robisz kolację, w międzyczasie wstawiasz pranie, wyciągasz rzeczy ze zmywarki, wkładasz drugą zmywarkę, a twój partner siedzi przed telewizorem albo uprawia triatlon, bo on musi naładować swoje baterie. A ty kiedy do pi, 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 prawda? Masz naładować swoje baterie. To jest sprawiedliwość? To jest tak, jakby praca była twoim hobby. Tak mnie śmieszą niektórzy politycy, mówią, no już kobiety mogą pracować i mogą zajmować się domem. No do cholery jasnej, no. Albo mamy sprawiedliwość, jeżeli ty przynosisz tyle samo kasy do domu, albo czasem więcej. No to dlaczego godzisz się na to, żeby być uchetana? No nie, bo to nie jest sprawiedliwość. Dlatego mówię, że ten system całościowy musi się zmienić, bo my nie będziemy mieli równości w biznesie. Nie ma takiej opcji, jeżeli nie będzie równości w domu. Po prostu. Bo urodzisz dziecko, wypadasz.
Wszystkie badania pokazują, że jak wypadasz, to po powrocie 2 do 3 lat nie dostajesz awansu. Nie ma siły, byś dogoniła mnie na przykład, która nie ma dzieci, ze swoją wysokością pensji i rozwojem kariery. Nie ma siły. Jak urodzisz drugie dziecko, to już w ogóle zapomnij, to nigdy, nigdy, nigdy w życiu mnie nie dogonisz. Więc, a tych dzieci nie mamy same.
Oj tak. Oj tak, to mi <laughs> się skojarzyło z takim tematem, który często ostatnio do mnie wraca, działanie versus odpuszczanie. Że tak naprawdę my cały czas na swojej drodze codziennie, co 3 sekundy dokonujemy jakichś wyborów. Czemuś mówię tak, czemuś innemu mówię nie. Czemuś mówię nie, to czemuś innemu mówię tak. I to zapętlenie się w pracy i teraz jeszcze jak rozmawiam ze znajomymi czy z rodzicami i z rodzeństwem, oni cały czas po prostu siedzą na tych komputerach, wszyscy pracują w korporacjach. Nie ma tego momentu odejścia od laptopa i jakiejś wolności, jest tylko laptop, kolacja, laptop, kolacja, spanie, jedzenie, jest głupio pójść coś zjeść. Ja sobie myślę, że to jest <laughs> jakiś szalony świat po prostu. Że i cały czas też narzekanie na to, a ja cały czas mówię, no tak, tylko że ty tam cały czas w tym jesteś. Jakby cały czas się na to godzisz.
No, to jest trochę efekt długotrwały. I to stało się po prostu nawykiem, że my, ludzie Zachodu, biegniemy jak chomik w kołowrotku. No więc jak kołowrotek zwolni, to masz wrażenie, że coś ci ominie. Albo gdzieś cię nie będzie, albo coś zrobią innego. Poza tym, w zależności co tam się dzieje w twoim kołowrotku w głowie jeszcze, czy masz taki, wiesz, no znowu sabotujący trochę mechanizm w głowie, który, czy też monologi, które ci mówią, o Jezu, jak nie będziesz przez chwilę przed komputerem, to na pewno cię zwolnią z pracy, a może kontrolują ruch twojej myszki, zwariowałeś, na spacer pójdziesz, no nie, no nie, no tak nie można, no to jest nie fair, to jest brak odpowiedzialności. I po prostu sami się zabijamy, tylko znowu, albo możemy poczekać na wypalenie zawodowe, tudzież depresję, tudzież załamanie nerwowe i wtedy nasz organizm powie, albo pojawi się choroba, właśnie nie będziemy odporni na tego wspaniałego wirusa, albo inne, bo to jest po prostu znak od organizmu stop, zatrzymaj się, potrzebujemy poleżeć, potrzebujemy odpocząć. Więc jeżeli nie reagujemy na sygnały wcześniejsze, które są po prostu prośbą naszego organizmu o odpoczynek, no to nas spotka coś silniejszego i nas zatrzyma. I to jest zawsze gdzieś nasz wybór. Znowu łatwo mówić, jak się jest w tym kołowrotku, jak się ma strach. I wiesz, no ja prowadzę mentoringi, szczególnie na początku COVID-u, to po prostu po 16 godzin dziennie. I my mamy takie też no, To jest takie polskie, jakby negować pozytywne rozwiązania. Czyli my w naszym takim mindsetie polskim mamy szukanie problemów, a nie rozwiązań. Czyli jak ktoś ci mówi, no to jesteś zmęczona, no się zatrzymaj, odpocznij. Ktoś mówi, no co ty, zwariowałaś, ty nie wiesz, jak to jest u mnie w firmie i milion powodów, dlaczego ona nie może odpocząć. No to jeżeli coś takiego robisz, no to good luck, no. To udowodniłaś mi, że nie można odpoczywać, no to haruj. Bo wiesz, bo ja też się nauczyłam, że szkoda energii na udowadnianie komuś, że może inaczej w życiu. Czasem na takich, którzy są szczególnie w kontrze, bardzo dobrze działa taka reverse psychology, że im mówisz, no to udowodniła mi pani, że pani biznes nie może funkcjonować w internecie, że się nie da, że po prostu to koniec, no to proszę iść, zamknąć firmę teraz albo ogłosić bankructwo, no i niech się pani zarejestruje w urzędzie pracy jako bezrobotna i modli o cud. No i wtedy słyszę, jak to, ale to, ale to, przecież mogłabym to zrobić i mogłabym to zrobić. No i potem ja mówię, no to teraz niech pani to zapisze. To cały mój mentoring. Bo wiesz, bo już po prostu nie ma co. I tak samo w ogóle wszystkim doradzam, żeby nie dyskutować z kimś, kto po prostu całą energię zużywa na to, żeby ci udowodnić, że się nie da, tylko zastosować właśnie taką strategię. Kurde, rzeczywiście, no udowodniłaś mi, że się nie da, czy udowodniłeś mi, no to połóż się, płacz, czekaj na śmierć.
Mocne, mocne, ale transformujące też. <laughs> Transformujące. A co ty nauczyłaś się odpuszczać?
Wiesz co, nauczyłam się odpuszczać wiele rzeczy. Po pierwsze, umiem już robić rzeczy dla siebie. W tym sensie, że kiedyś chciałam bardzo zasłużyć właśnie na uznanie rodziców. I to oczywiście przekładało się szerzej, ale no to było chyba główne, wiesz, takie właśnie uznanie rodziców. A teraz jestem od tego wolna. I wiem dziś też, że jestem też wolna, wiesz od czego? Od rezultatów. Bo najbardziej fascynuje mnie proces, w którym ja jestem. Oczywiście. Pamiętaj, że ja jestem na swoim. Ja jestem też szefem swojego. Więc ja nie robię nic, czego nie czuję. Niczego, do czego jestem zmuszona, nie robię. Więc ja mam naprawdę, jakby jeżeli mielibyśmy porównać to na przykład do ludzi, którzy pracują u kogoś albo szczególnie w takim systemie korporacyjnym, no to ja żyję w idylli,